Witam Was, kochani. Miało być u mnie zimno. Wczoraj było troszeczkę zimno, dzisiaj jest pięknie. Słoneczko, no nie jest za gorąco, ale jest fajnie. Co Wam dzisiaj powiem? <laughs> Ja już Wam dużo mówię, ale chciałam Wam powiedzieć jedną rzecz, kochani. To, co ja mówię, <laughs> to jest, jak to się mówi, iluzja, tak? Wszyscy coś mówimy, a niekoniecznie to jest prawdą. Dlaczego? A czy ja Wam mówię prawdę? <laughs> Bo to jest prawda, którą ja myślę, przeżywam i czuję, tak? Nie, że ja Was okłamuję, ale chodzi o to, że każdy z nas, każda osoba ma swój świat. Czyli ja mam taki świat, wyobrażenie o tym naszym świecie, już Wam mówię wielokrotnie, jak ja to widzę, a ktoś inny zupełnie widzi co innego. I ile jest ludzi, tyle jest światów, kochani. Więc to jest mój świat, tak? Ja go tak spostrzegam, ja go tak odczuwam, ja spotykam takie rzeczy, takich ludzi, takie zdarzenia się pojawiają i to jest moje, tak? Następna osoba będzie miała zupełnie inne wydarzenia, zupełnie inne osoby spotka, zupełnie inne okoliczności i tak dalej. I co w tym jest? No i teraz tak, jeżeli ja Wam pokazuję to, co jest moje, a komuś się to spodoba, no to dołącza do mnie, tak? Czyli wchodzi na moją ścieżkę, idziemy sobie razem pod rękę, śmiejemy się, rozmawiamy, wymieniamy poglądy i tak dalej. Jeżeli spotkam osobę, która ma zupełnie inny światopogląd niż ja, no to ja jestem dla niej jakby przeciwnikiem, tak? <laughs> Ona się ze mną nie zaprzyjaźni, ona będzie mnie nawet nie lubiała, będzie mnie potępiała, czy tam tępiła, czy obgadywała. Różnie, różniście to bywa. Ale ja się pocieszam tym, że jestem teraz wyżej, bo mam dużo miłości, więc tak sobie żyję na luzie, tak żyję sobie spokojnie i bez zmartwienia, że ktoś się pojawi i coś mi tam zrobi, że ktoś przyjdzie, stanie i coś mi tam wrzuci, tak? <laughs> Coś mi podłoży, coś mnie ściągnie. No teraz, kochani, teraz sobie stoję tak wysoko i sobie tak patrzę i obserwuję, jak te ludzie chodzą. Przyglądam się na światy tych innych ludzi i oczywiście ja nie neguję tego. To wszystko, co Wam mówię w filmikach, to są moje przemyślenia. Czasem mówię Wam to tak, zróbcie sobie tak. To są przykłady z życia, to co usłyszę, to kogo spotkam. Ale to nie jest tak, że Wy to musicie robić. Oczywiście Wy nic nie musicie robić.
Najfajniejsze tylko to, co zachęcam do robienia, to odcinanie się od wszystkiego tego, co na zewnątrz, czyli nie utożsamianie się, nie przeżywanie aż tego, tak nie chłonięcie, po prostu przyglądajcie się sobie, tak? Poznawajcie siebie bardziej. To zachęcam. To nawet mówię, jest wskazane, tak? A cała reszta, kochani, to jest świat bajki, jak ja mówię, iluzji. Dla kogoś to będzie świat horroru, dla kogoś to będzie komedia. No kochani, każdy z nas przeżywa to, co chce, na własne życzenie. Ściągamy sobie wszystkie rzeczy myślowe, czyli tworzymy myślami. No przecież my sobie to tworzymy, nikt inny, tak? Jeżeli ja sobie od rana myślę, kurczę, spojrzałam w niebo, Boże, jak jest pięknie, jak jest cudownie. Idę sobie, co, nakręcę filmik dla moich kochanych przyjaciół. A ktoś inny wstał dzisiaj lewą nogą, obrażony, bo jeszcze przypomniał sobie jakiś tam moment, co przeżył wczoraj albo miesiąc i jeszcze to rozpatruje i tak się patrzy jakoś niefajnie. Kochani, traktujmy to wszystko jak film, jak przygodę, jak bajkę, jak baśń, jak to chce. Ale kochani, zostawiajmy sobie fajne rzeczy, wspominajmy te fajne, a starajmy się te niefajne tak pomachać im, jak sobie płyną, kochani. To, co było wczoraj, już nieważne, teraz jest dzisiaj, jutro jeszcze nie wiemy, co będzie. No i można tak cały czas żyć sobie tu i teraz, tu i teraz, tak? Czyli tu i teraz, ja mówię do Was. Za chwilę nie wiem, co będę robić, pojadę sobie jeszcze na przejażdżkę i znowu będzie tu i teraz. A to, co było wczoraj, już było, tak? I to nie wróci. Ja sobie mogę myślą pobiec do wczoraj, wspomnieć. Było też cudownie, było fajnie. Co robiłam wczoraj? I to jest takie wspomnienie, ale ja wspominam rzeczy cudowne, fajne, te, które mi wywołają uśmiech na buzi. To, co było niefajne, w ogóle nie chcę wspominać. W ogóle nie chcę tego pamiętać. Wkładam to do takiej skrzyneczki na kluczyk zamknięte, do zapominajki. Niech to zostanie zapomniane, wykasowane i tak dalej, bo mi jest to niepotrzebne. Więc, kochani, ja Was zachęcam. Chcecie się bawić tak jak ja. Chcecie być w moim świecie. Drzwi otwarte. Na mojej drodze jest mnóstwo <laughs> miejsca. Wszyscy się zmieścimy. Dołączajcie do mnie i tak sobie będziemy iść przez to życie, tak? Unikając programów natłoku, jak ja mówię, wiadomości, nie pozwalanie sobie kodowanie nas, nie pozwalanie sobie ściąganie na ziemię. Można sobie tak żyć i przeżyć sobie, jak ja mówię, beztrosko resztę życia. Kto jest młodszy, słyszy te filmiki, to macie więcej czasu przed sobą. No ja już mam mniej tego czasu, więc ja potrzebuję zdwojoną dawkę, tak? Iść na maksa, bawić się na maksa, śmiać się cudownie, kochać z całych sił. I moim celem właśnie stała się podróż Ku miłości, tak? I ja odbywam tą podróż, mimo że stoję w miejscu, mimo że nigdzie tam powiedzmy nie jestem, jestem sobie tu, gdzie jestem, ale ja cały czas jestem, jak można powiedzieć, w pięknym kraju miłości, tak? Bo to, co się odczuwa w sercu, to jest najcudowniejsze. Ja nie muszę być gdzieś, nie wiadomo gdzie. Ja mogę być tu w parku, siedzieć na ławeczce i przecudownie się czuć. Ja wystarczy, że patrzę na drzewo, na listki poruszające się, jak wiaterek mi gładzi twarz i ja już się czuję pięknie, kochani. To jest mój świat. Ja zaprosiłam do mojego świata elementy takie właśnie, tu, co mnie otaczają, te, które mi sprawiają radość, które cieszą moje oczy. Zawieszam wszędzie mój wzrok, to, co mi sprawia przyjemność. Nie patrzę się na rzeczy brzydkie, czy powiedzmy jakieś tam brudne, czy połamane, czy zwiędnięte, kochani. Właśnie, wszystko spostrzegam, co jest piękne. To, co niepiękne, gdzieś tam umyka, w ogóle mój wzrok nie zatacza koła. No i to jest mój taki świat, kochani. Jak wam się podoba, no to fajnie. Jak się nie podoba, no to twórzcie swoje światy. Ja wierzę w to, że większość ludzi ma jeszcze piękniejsze światy ode mnie. Oczywiście, że ma. Bo każdy ma swój. To jest tak, jaki sobie obraz namalujemy, taki mamy. I teraz, jakich farb użyjemy, jakich kolorów, co wyrazimy, no to to mamy, tak? Czyli malujmy sobie te obrazy. Można nawet sobie kupić farby i malować. Już większość ludzi teraz tak sobie robi, że wyraża siebie poprzez malowanie obrazów. I to jest też piękne i cudowne, bo można sobie odczytać właśnie, co ja myślę, odnaleźć samą siebie. No to ja Wam życzę cudownego dnia, bajecznych obrazów, malowanych farbą lub malowanych myślami, malowanych swoim życiem. Im bardziej będzie ubarwione, kolorowe, tym będzie piękniejsze. No to ja Was tak kocham. I bawcie się, kochani. I stwarzajcie swoją iluzję, ale taką, w której się czujecie cudownie. Bo to jest najważniejsze, że Wy macie się czuć pięknie. To ja Was kocham. I buziaczki ślę. I bye bye.